Mgła unosi się nad polami Mazowsza tej jesiennej nocy roku 1942. W małym miasteczku na wschód od Warszawy słychać tylko odgłosy kroków niemieckich patroli i skrzypienie drewnianych okiennic w wietrze. W komendanturze, w budynku, który jeszcze 2 lata temu mieścił urząd gminy, major Heinrich Weber pochyla się nad mapami i raportami, które układają przed nim obraz zbyt zawiły, jak na jego wcześniejsze doświadczenia. Weber, pochodzący z Bawarii, był człowiekiem nauki przed wojną, doktorem filozofii, specjalizującym się w historii Europy Wschodniej. Jego znajomość języków słowiańskich sprawiła, że został oddelegowany do służby administracyjnej w okupowanej Polsce. Miał systematyzować informacje o lokalnej ludności, ułatwiać proces cywilizowania tych ziem. W jego przekonaniu, kształtowanym przez lata studiów nad różnicami kulturowymi, mieszkańcy tego regionu byli prostymi rolnikami, niewykształconą ludnością, która potrzebuje przewodnictwa wyższej kultury germańskiej. Przy świetle lampy naftowej Weber przegląda raporty z ostatnich tygodni. Coś jednak nie pasuje do obrazu, który nosił w głowie. Incydenty, które początkowo wydawały się przypadkowe, zaczynają układać się w jakiś wzorzec. Znikające transporty żywności, uszkodzone linie telegraficzne, sabotaże małe, ale dziwnie precyzyjne. To nie może być planowane, myśli Weber. To zwykłe chuligaństwo, desperackie ruchy ludzi, którzy nie rozumieją nowej rzeczywistości. Stukot kopyt końskich przerywa jego rozmyślania. Przez okno widzi, jak patrol przywozi kolejnego zatrzymanego, starszego mężczyznę w roboczych ubraniach, z ziemią pod paznokciami, wyglądającego dokładnie jak wszyscy rolnicy, których Weber widywał na rynku. Jan Kowalski, jak wynika z dokumentów, mieszkaniec pobliskiej wioski, właściciel małego gospodarstwa. Weber postanawia sam przeprowadzić przesłuchanie. Chce zrozumieć mentalność miejscowej ludności, jej prawdziwe motywacje. Kiedy wprowadzają mężczyznę do jego gabinetu, Weber zauważa coś nieoczekiwanego. W oczach chłopa nie ma strachu, którego by się spodziewał. Jest tam spokój, niemal rezerwa. Kowalski stoi wyprostowany mimo swojego wieku. Trzyma ręce spokojnie, patrzy wprost przed siebie. Nazywa się pan Jan Kowalski? Pyta Weber po polsku, dumny ze swojej znajomości języka. Tak, panie majorze, odpowiada mężczyzna głosem cichym, ale wyraźnym. Weber przeglądasz dokumenty. Mieszka pan sam? Rodzina? Żona zmarła 3 lata temu. Dzieci wyjechały do miasta przed wojną. Weber notuje odpowiedzi, ale coś go niepokoi w spokoju tego człowieka. Postanawia zmienić taktykę.
Co pan myśli o nowych porządkach, o tym, jak zmienia się życie w pana wiosce? Kowalski przez moment milczy. Potem mówi powoli: ziemia jest ta sama, ludzie są ci sami, praca jest ta sama. To nie jest odpowiedź, której Weber się spodziewał. Gdzie jest pokora? Gdzie jest wdzięczność za ład wprowadzony przez Rzeszę? Weber pochyla się nad biurkiem. Rozumie pan, że sabotaż przeciwko niemieckim siłom jest karany śmiercią. Nie wiem nic o żadnym sabotażu, odpowiada Kowalski, ale w jego głosie nie ma drgnienia, które zdradziłoby kłamstwo. Jest tam coś innego, jakaś wewnętrzna pewność, która nie pasuje do wizerunku prostaka. Weber przerywa przesłuchanie i nakazuje odprowadzenie Kowalskiego do celi. Gdy zostaje sam, przechodzi się po gabinecie, próbując uporządkować swoje myśli. Przed wojną czytał o polskiej kulturze, ale zawsze przez pryzmat niemieckiej nauki, która przedstawiała tę ziemię jako obszar potrzebujący cywilizacji. Teraz jednak, patrząc w oczy prawdziwemu Polakowi, zaczyna kwestionować swoje wcześniejsze przekonania. W nocy nie może zasnąć. Leży na swoim wojskowym łóżku i myśli o spojrzeniu Kowalskiego. Nie było w nim nic z prymitywizmu, którego uczono go się spodziewać. Przeciwnie, było tam coś, co przypominało mu profesorów z uniwersytetu, spokojną pewność ludzi, którzy wiedzą, kim są i co jest dla nich ważne. Następnego dnia Weber postanawia odwiedzić wioskę, z której pochodzi Kowalski. Chce na własne oczy zobaczyć, jak żyją ci prości rolnicy. Zabiera ze sobą tylko jednego żołnierza i jedzie w stronę okolicznych pól, gdzie mgła powoli ustępuje miejsca jesiennemu słońcu. Wioska wygląda normalnie. Małe domy, ogrody, kilku mieszkańców pracujących przy codziennych czynnościach. Ale kiedy Weber przypatruje się bliżej, zauważa szczegóły, które wcześniej by przegapił. Dom Kowalskiego jest skromny, ale zadbany. W oknie dostrzega książki, prawdziwe książki, nie tylko almanachy rolnicze. Na ścianie wisi stary portret, ale nie może rozpoznać, kogo przedstawia. Jedna z sąsiadek, starsza kobieta, wychodzi ze swojego domu i obserwuje go z odległości. Weber podchodzi do niej. Dzień dobry. Czy znała pani Jana Kowalskiego? Znałam, odpowiada kobieta, używając czasu przeszłego w sposób, który sprawia, że Weber czuje się nieswojo. To był dobry człowiek, czytał dużo. Przed wojną jeździł czasem do Warszawy na spotkania nauczycielskie. Nauczycielskie? Weber nie może ukryć zaskoczenia. W dokumentach Kowalski był zapisany tylko jako rolnik. Tak, uczył dzieci w szkole. Mówił, że historia to najważniejszy przedmiot, bo pokazuje ludziom, kim są naprawdę. Weber zostaje bez słów. Człowiek, którego przesłuchiwał jako prostego chłopa, był nauczycielem historii. Jego spokój, jego pewność siebie, sposób, w jaki odpowiadał na pytania, wszystko nagle nabiera sensu.
Kiedy wraca do komendantury, świat wokół niego wydaje się inny. Patrzy na polskie twarze w inny sposób. Na kobietę sprzedającą warzywa na rynku, na starszego mężczyznę naprawiającego ogrodzenie, na dzieci bawiące się przy fontannie. Po raz pierwszy w życiu zastanawia się, ile jego własnych przekonań było tylko powtarzaniem tego, czego go uczono, a ile prawdziwym zrozumieniem. Tego wieczoru Weber ponownie czyta raporty o incydentach sabotażowych, ale teraz widzi w nich coś więcej niż chaotyczne działania desperatów. Widzi plan, widzi inteligencję. Widzi ludzi, którzy może nie są prostymi rolnikami, jak myślał jego świat, ale są kimś znacznie bardziej niebezpiecznym dla jego dotychczasowych pewności. Są ludźmi myślącymi. I po raz pierwszy od przybycia do Polski Weber czuje, że to nie oni potrzebują jego przewodnictwa. To on potrzebuje zrozumienia, kim naprawdę są. 3 tygodnie minęły od przesłuchania Kowalskiego, a Weber nie może się pozbyć niepokoju, który wtedy w nim powstał. Siedzi teraz w miejscowej bibliotece, która została zamieniona na niemiecki ośrodek administracyjny, ale zachowała jeszcze swój pierwotny charakter. Półki pełne polskich książek, które miały zostać usunięte, wciąż stoją nienaruszone. Weber osobiście zabronił ich wynoszenia, tłumacząc przełożonym, że stanowią materiał do badań nad mentalnością lokalnej ludności. Prawda jest inna. Weber zaczął czytać te książki, polską literaturę, historię, filozofię. I z każdą przeczytaną stroną świat, który znał, rozpada się na kawałki. Mickiewicz, Słowacki, Krasicki to nie są prymitywne teksty ludzi pozbawionych kultury. To jest literatura, która dorównuje niemieckiej, a czasem ją przewyższa głębią i pięknem. Dźwięk kroków przerywa jego lekturę. Do biblioteki wchodzi młoda kobieta, Maria Wiśniewska, która została wyznaczona jako tłumaczka niemieckiej administracji. Weber poznał ją kilka dni temu i od razu zauważył jej płynną niemiecką. Ale było w niej coś więcej. Inteligencja, która błyszczy w jej oczach, gdy myśli, że nikt nie patrzy. Panie majorze, mówi Maria, kłaniając się lekko, przygotowałam przekład dokumentów z urzędu rolnego, o które pan prosił. Weber odkłada książkę i patrzy na nią uważnie. Pani niemiecka jest perfekcyjna. Gdzie się pani uczyła? W domu, panie majorze. Mój ojciec był profesorem językoznawstwa na Uniwersytecie Warszawskim. Przed wojną. Znowu to samo. Znowu ktoś, kto w dokumentach funkcjonuje jako pomocnica biurowa, okazuje się pochodzić z wykształconej rodziny. Weber zaczyna rozumieć, że to nie przypadek, to system. Ci ludzie świadomie ukrywają swoje prawdziwe kwalifikacje, prezentują się jako prostsi niż są w rzeczywistości.
A teraz? Pyta Weber. Co się stało z pani ojcem? Maria przez moment waha się. Aresztowany w pierwszych dniach okupacji. Profesorowie, nauczyciele, księża, wszyscy z listy. Nie wiem, gdzie jest. Weber czuje ukłucie w sercu. Wie o akcji AB, o planowych aresztowaniach polskiej inteligencji. Uczestniczył w przygotowaniu list jako ekspert od lokalnych struktur społecznych. Wtedy wydawało mu się to konieczne. Eliminacja potencjalnie niebezpiecznych elementów. Teraz, patrząc w oczy córki jednego z aresztowanych, zaczyna rozumieć, co naprawdę oznaczały te listy. Przepraszam, mówi cicho. To pierwsze słowo współczucia, które skierował do Polaka od przyjazdu do tego kraju. Maria patrzy na niego z zaskoczeniem. W jej oczach przez moment pojawia się coś innego niż profesjonalna powściągliwość. Prawdziwa ludzka reakcja. Dziękuję, panie majorze. Następnego dnia Weber postanawia zbadać sprawę sabotaży z innej strony. Zamiast ścigać sprawców, chce zrozumieć, jak działają. Jedzie sam, bez eskorty, do miejsca ostatniego incydentu, uszkodzonej linii telefonicznej, która łączyła komendanturę z niemieckim garnizonem w sąsiednim mieście. Linia była przecięta bardzo precyzyjnie, nie zniszczona w fanaberię, przecięta w konkretnym miejscu, które powodowało maksymalne zakłócenia przy minimalnych śladach. Weber przygląda się cięciu. To praca kogoś, kto rozumie technologię, kto studiował konstrukcję linii telegraficznych. Słyszy kroki za sobą i odwraca się. To młody mężczyzna, może 20-letni, ubrany jak miejscowi rolnicy. Niesie widły i udaje, że pracuje przy pobliskim płocie. Dzień dobry, mówi Weber po polsku. Dzień dobry, panie oficerze, odpowiada młodzieniec, ale Weber zauważa, że jego ręce nie są szorstkie od pracy w polu. To są ręce kogoś, kto więcej czasu spędzał z książkami niż z narzędziami. Wie pan coś o tej uszkodzonej linii? Nie, panie. Może burza? Ostatnio były silne wiatry. Weber wie, że to kłamstwo, ale jednocześnie podziwia inteligencję odpowiedzi. Młodzieniec nie zaprzecza bezpośrednio, nie stawia się w pozycji obronnej, po prostu oferuje prawdopodobne wyjaśnienie. To wymagało przygotowania, treningu w myśleniu strategicznym. A pan pracuje na tym polu? Pomagam właścicielowi w żniwa. Młodzieniec wskazuje na odległy dom. Teraz jest dużo pracy. Weber patrzy w stronę, którą wskazuje młody mężczyzna, a gdy odwraca się z powrotem, tamten już się oddalił. Ale Weber zauważył jeszcze jedną rzecz. W kieszeni jego kurtki była książka. Mała, ukryta, ale wyraźnie widoczna dla uważnego obserwatora.
Ten wieczór Weber spędza, analizując wszystko, czego się dowiedział. Rozkłada na biurku mapę regionu i znaczkami oznacza miejsca sabotaży. Wzorzec jest jasny. Nie są to przypadkowe akty wandalizmu. To koordynowana kampania, mająca na celu zakłócenie niemieckiej komunikacji i zaopatrzenia. Ale co ważniejsze, to kampania, która wymaga wiedzy, planowania, komunikacji między różnymi grupami. Nie mogą to być prości rolnicy. To jest praca wykształconych ludzi, którzy potrafią myśleć strategicznie. Ludzi takich jak Kowalski, nauczyciel udający chłopa. Jak Maria, córka profesora pracująca jako tłumaczka. Jak młodzieniec z książką w kieszeni, udający robotnika rolnego. Weber zaczyna rozumieć, że stanął nie wobec prymitywnej ludności potrzebującej cywilizowania, ale wobec całej inteligentnej sieci, która świadomie i planowo stawia opór niemieckiej okupacji. I że ta sieć składa się z ludzi, którzy pod względem wykształcenia i inteligencji nie ustępują niemieckim oficerom, a może ich przewyższają w znajomości lokalnego terenu i umiejętności wykorzystania go do swoich celów. Po raz pierwszy od przyjazdu do Polski Weber czuje prawdziwy respekt dla swoich przeciwników i po raz pierwszy zaczyna kwestionować nie tylko skuteczność niemieckiej polityki wobec tego kraju, ale jej podstawowe założenia moralne. Tej nocy śni mu się Kowalski siedzący w swojej celi, ale w tym śnie to nie Weber go przesłuchuje, to Kowalski pyta go o to, dlaczego przyszedł do Polski i co naprawdę wie o ludziach, których przyszedł cywilizować. Weber budzi się z poczuciem, że to on jest przesłuchiwany i że nie ma dobrych odpowiedzi na zadawane mu pytania. Grudzień 1942 roku. Pierwszy śnieg pokrywa polskie pola, a Weber siedzi w swojej kancelarii, przeglądając dokumenty, które mają zostać wysłane do Berlina. Raport o postępach pacyfikacji regionu, standardowe formularze, w które powinien wpisać informacje o eliminacji elementów niepożądanych i stabilizacji obszaru. Ale jego długopis zastygł nad papierem. Przez ostatnie miesiące wszystko się zmieniło. To, co miało być rutynową misją administracyjną, stało się dla niego osobistą podróżą odkrycia. I to, czego odkrył, nie mieści się w żadnym z pól tego raportu. Pukanie do drzwi przerywa jego rozmyślania. To Maria Wiśniewska z nowym stosem dokumentów do tłumaczenia. Ale dziś wygląda inaczej. W jej oczach jest napięcie, jakby ważyła każde słowo, każdy gest.
Panie majorze, mówi, odkładając papiery na biurko. Chciałam pana poinformować, że to będzie moja ostatnia praca jako tłumaczka. Weber patrzy na nią zaskoczony. Dlaczego? Czy coś się stało? Maria przez moment milczy, jakby podejmowała jakąś wewnętrzną walkę. Potem mówi cicho. Moja rodzina wyjeżdża z miasta, zostałyśmy same, ja i moja matka. Uznałyśmy, że bezpieczniej będzie nam w wiosce u dalekiej rodziny. Weber wie, że to nie jest cała prawda. W jej głosie słyszy coś więcej, pożegnanie, które brzmi jak wyznanie. Przez te miesiące pracy razem zbudowali coś na kształt wzajemnego szacunku, mimo dzielących ich okoliczności. Maria, mówi, używając jej imienia po raz pierwszy. Czy można pani zadać pytanie? Tak, panie majorze. Ten młody człowiek, którego spotkałem przy uszkodzonej linii telegraficznej, z książką w kieszeni, to był pani brat, prawda? Maria patrzy na niego z zaskoczeniem, ale nie zaprzecza. Skąd pan wie? Podobne ręce. Takie same, które nie znają ciężkiej pracy fizycznej. I ten sam sposób mówienia, ostrożny, ale inteligentny. W sali zapada cisza. Maria stoi nieruchomo, a Weber czuje, że znajdują się w momencie, który definiuje ich obu. Nie zamierzam nikogo aresztować, mówi cicho Weber. Już nie. Dlaczego? Pyta Maria, a w jej głosie pobrzmiewa prawdziwa ciekawość. Weber podchodzi do okna i patrzy na miasto pokryte śniegiem. Bo zrozumiałem, że wszystko, w co wierzyłem o tym miejscu i tych ludziach, było kłamstwem. Nie jesteście pierwotną ludnością potrzebującą cywilizacji. Jesteście cywilizowanym narodem walczącym o przetrwanie swojej kultury. Maria podchodzi bliżej. Co pan zamierza zrobić z tą wiedzą? Nie wiem, przyznaje Weber. Po raz pierwszy od lat nie wiem, co powinienem robić. Maria wyjmuje coś z torby. To jedna z książek z biblioteki, którą Weber czytał w ostatnich tygodniach. To jest pańska, prawda? Widziałam pana ją czytającego. Weber przygląda się tomikowi wierszy Mickiewicza. Tak, próbowałem zrozumieć. I zrozumiał pan? Weber bierze książkę i przerzuca kilka stron. Zrozumiałem, że ten człowiek, Mickiewicz, miał więcej do powiedzenia o człowieczeństwie niż połowa filozofów, których studiowałem w Niemczech. I że jeśli kultura potrafi wyprodukować takich ludzi, to nie potrzebuje niczyjego przewodnictwa. Ale to oznacza, Maria nie kończy zdania, że wszystko, co robiliśmy tutaj, było błędem, kończy Weber. Tak, to właśnie to oznacza. Następnego dnia Weber otrzymuje wiadomość, która zmienia wszystko. Jan Kowalski zmarł w celi, według oficjalnego raportu, na zapalenie płuc. Ale Weber wie, że to nie była przypadkowa śmierć. Stary nauczyciel nie przeżył godzin spędzonych w zimnej, wilgotnej celi, bez odpowiedniej opieki medycznej.
Weber jedzie na pogrzeb. Nie w mundurze, nie jako reprezentant władzy okupacyjnej, po prostu jako człowiek, który chce oddać szacunek komuś, kogo poznał za późno, żeby mu pomóc. Pogrzeb odbywa się na wiejskim cmentarzu. Jest tam więcej ludzi, niż Weber się spodziewał. Nie tylko rodzina, całe wsie, młodzi i starzy, wszyscy ubrani skromnie, ale wszyscy zachowujący się z godnością, która poraża Webera. Kapłan mówi kilka słów o Kowalskim. Nie są to płomienne mowy czy polityczne deklaracje. To proste słowa o człowieku, który uczył dzieci, czytał książki i wierzył, że prawda jest ważniejsza niż władza. Słowa, które zawierają więcej mądrości niż wszystkie przemówienia, które Weber słyszał od swoich przełożonych. Po ceremonii Weber podchodzi do grobu. Kładzie na nim książkę, tom niemieckiej poezji, którą Kowalski nigdy nie będzie mógł przeczytać, ale który reprezentuje to, co Weber chciałby mu przekazać, że kultura nie ma granic narodowych, że piękno i prawda należą do wszystkich ludzi. Gdy się odwraca, widzi, że obserwuje go młody mężczyzna, ten sam, którego spotkał przy linii telegraficznej. Teraz nie udaje robotnika rolnego. Stoi wyprostowany, z godnością kogoś, kto nie ukrywa już swojej prawdziwej tożsamości. Pan był dla niego przyzwoity, mówi młodzieniec. To się liczy. Za mało i za późno, odpowiada Weber. Ale jednak coś. Młody mężczyzna podaje mu rękę. Jestem Stanisław Wiśniewski, brat Marii. Weber ściska podaną dłoń. Heinrich Weber i jestem żałosny, że dopiero teraz poznałem pana prawdziwe imię. Tego wieczora Weber po raz ostatni siada do pisania raportu dla Berlina, ale zamiast standardowych formułek pisze prawdę. Prawdę o tym, że ruch oporu w Polsce to nie banda desperatów i prymitywnych chłopów. To sieć inteligentnych, wykształconych ludzi, którzy walczą nie z fanatyzmu, ale z głębokiej miłości do swojej kultury i przekonania o słuszności sprawy. Że każda próba pacyfikacji tego regionu tylko wzmacnia ich determinację. I że jedynym sposobem na zakończenie oporu jest zakończenie okupacji. Wie, że ten raport może oznaczać koniec jego kariery, może nawet więcej. Ale wie również, że nie może już kłamać. Ani swoim przełożonym, ani sobie. Kiedy kończy pisać, czuje dziwny spokój. Po raz pierwszy od miesięcy śpi bez snów o Kowalskim, o Marii, o wszystkich tych ludziach, których niepotrzebnie skrzywdził przez swoje wcześniejsze przekonania. Rano zabiera swoje osobiste rzeczy i jedzie do Warszawy, żeby osobiście dostarczyć raport. Wie, że to koniec jego służby w Polsce, ale wie także, że to początek jego prawdziwego zrozumienia tego, czym jest godność ludzka i co znaczy kulturowy szacunek.
Gdy pociąg odjeżdża ze stacji, Weber patrzy przez okno na polskie pola pokryte śniegiem. Myśli o tym, ile lekcji mógłby się nauczyć od ludzi, których przyszedł cywilizować. I o tym, że prawdziwa cywilizacja nie polega na narzucaniu swojej kultury innym, ale na umiejętności dostrzeżenia piękna i mądrości w kulturach różnych od swojej. Myśleliśmy, że to tylko rolnicy, szepcze do siebie, patrząc na znikający krajobraz. Ale to nie byli tylko rolnicy, to byli ludzie, tak samo skomplikowani, inteligentni i wartościowi jak wszyscy inni. A on potrzebował wojny, żeby się tego nauczyć. To była najważniejsza lekcja jego życia. Lekcja, którą otrzymał od swoich wrogów.